Cześć, nazywam się Władysław i przyjechałem do Polski 5 lat temu z Mołdawii. Szczerze mówiąc, ostatnio często myślę o tym, że przeprowadzka do Polski była błędem. Dzisiaj chciałbym z wami przejść przez wszystkie wady i zalety tej przeprowadzki i wywnioskować, czy był to błąd, czy nie. I pierwszą wadą oczywiście będzie to, co czeka każdego migranta, czyli wyzerowanie społeczne. To znaczy cały twój kapitał społeczny, wszystkie twoje kontakty, wszystkie ludzie, z którymi chciałeś spędzać czas, koledzy, a czasami przydatne kontakty, żeby po prostu załatwić jakąś sprawę.
Dobra, to Więcławskiego robię wicepremierem, a ty nawet do prezydium klubu nie wchodzisz.
Na przykład wynająć operatora, jakaś porada prawna czy notarialna, jak znaleźć i gdzie znaleźć inwestora na jakieś twoje pomysły, czy na te same środki unijne, jak poprawnie to zrobić. Tego wszystkiego ty się pozbawiasz, jak zmieniasz kraj zamieszkania i zaczynasz budować to wszystko od nowa. I tak naprawdę mówiąc, jestem jeszcze daleko, żeby osiągnąć ten sam stan przydatnych kontaktów, który miałem w Mołdawii. No i bądźmy szczerzy, jak żyjesz w kraju, w którym się urodziłeś, no to większość twojego kapitału społecznego to jest kapitał społeczny twoich rodziców, którym oni chętnie z tobą się dzielą, aby ci pomóc.
Mój drugi syn, Jakub, to duma rodziny.
Ale w innym kraju, no to takiej opcji nie ma. Ale związaną z tym zaletą jest to, że znalazłem tutaj przepięknych ludzi, nowych kolegów z różnych krajów świata. I tutaj nie chodzi o ten bardziej taki merkantylny kapitał społeczny, chociaż nie uważam, że to jest coś złego, a tutaj bardziej chodzi o takie relacje ludzkie. Że to są ludzie o podobnych mnie zainteresowaniach, z podobnym spojrzeniem na ten świat i spędzanie czasu razem daje mi ogromną przyjemność. Takiego w Mołdawii miałem bardzo mało. Następną rzeczą, którą ostatnio w sumie często myślę, jest to, że kiedy przyjechałem do Polski w 2018 roku, to wtedy wszyscy mi mówili, że Polska jest krajem możliwości. Że nawet na pierwszym roku studiów, jak chociażby coś umiesz, to łatwo znajdziesz pracę, będą rosły ci zarobki i tak dalej.
Robi karierę w korporacji.
Wybrałem Kościół, ponieważ szukałem możliwości pracy w dynamicznie rozwijającym się zespole, w stabilnej organizacji z silną pozycją na rynku.
I tak z moich wspomnień to raczej takie było, ale nie jestem pewny, czy w roku 2018 i 2019 to tak było naprawdę. Jeżeli macie czym się podzielić, to napiszcie o tym w komentarzach. Ale w 2020 zdarzył się COVID i mi się wydaje, że my już nigdy nie wrócimy do tych przepięknych czasów. Chociaż mam małą nadzieję na te unijne środki z KPO, ale muszę się przyznać, że <laughs> wybrałem sobie nie najlepsze wykształcenie. Po pierwsze, w ogóle zarządzanie było mało przydatne samo w sobie, tak jeszcze poszedłem na zarządzanie na Politechnice. Tutaj tak, to było mało i głupie i nie rozumiałem, na ile to nie jest najlepszy pomysł. No i teraz w ogóle nie mogę znaleźć pracy. Ale kiedy ją miałem, to patrzyłem, jak rosną moje zarobki Prawie nijak. I jak rosły ceny na produkty, mieszkanie i w ogóle wszystko. No i tutaj chyba nie trzeba być geniuszem, żeby zrozumieć, że nie nadążam. Niemniej jednak nie mogę zapisać to do wad, no bo nie tylko Polska ma teraz taki problem, a cały świat, więc ta sytuacja nie zmienia wyniku. Ale jeżeli byłoby dobrze, no to zapisałbym do zalet. Ale tak nie. Chociaż tutaj nie mogę nie powiedzieć, że nawet za płacę minimalną udaje się mniej bardziej godnie żyć.
Jest to Gucci.
Futerko?
Wszystko.
Wszystko Gucci.
Oczywiście, Maja, podaj torbę.
Oczywiście wszystko zależy od waszego rozumienia godnego życia. Ja, pracując i dostając płacę minimalną przy statusie studenta i mieszkając z dziewczyną, dawałem radę normalnie się odżywiać, chodzić może raz, dwa na miesiąc do jakiejś knajpy oraz odkładać. W Mołdawii za płacę minimalną tak się nie da, więc tutaj zalety jak najbardziej. Następną zaletą jest to, że nauczyłem się polskiego, co pozwoliło mi lepiej poznać polską kulturę, przeczytać w oryginale Wiedźmina, Stanisława Lema, Wisławę Szymborską, bo ja w ogóle lubię czytać i ostatnie 5 lat prawie czytam tylko po polsku. Bo w Polsce książki bardzo tanio kosztują, niektóre nawet kilkakrotnie niż w Mołdawii. Niektóre takie książki, które w Polsce kosztują 30-40 zł, to w Mołdawii mogą kosztować ponad stówę. A tak w ogóle, no to zamierzam nagrać filmik o tym, jak zapoznałem się z polską literaturą, więc subskrybujcie ten kanał, jeżeli was to ciekawi. A jeszcze język polski pozwolił mnie poznać przepiękną polską muzykę i polskie memy. Więcej o tym możecie posłuchać w tym wideo. Chociaż tutaj można podać trochę powiązaną z tym wadę. Czasami mam smutek z tego, że nie robię rzeczy dla rozwinięcia gagauskiej albo mołdawskiej kultury, tak w ogóle mojego kraju. Na razie na przykład robię książkę kulinarną o tradycyjnej kuchni gagauskiej, ale mi się wydaje, że jakby byłem w kraju, to mógłbym robić więcej. Prawdę mówiąc, to był mój wybór zostać się w Polsce póki co. Ale do wad zapiszę, no bo to jest moje personalne i czasami bardzo boli. Też taką bolesną wadą dla mnie jest to, że tęsknię bardzo za rodziną. Ostatnio udawało mi się być w Mołdawii raz czy dwa razy na rok, ale teraz z tymi problemami, co miałem z legalizacją pobytu i pracą, to nie było w Mołdawii już więcej niż rok. Mama, tata, siostra, babci i dziadek też mocno tęsknią i chcieliby mnie częściej widywać, ale póki co się nie udaje. Mam nadzieję, że to się zmieni i w przyszłości będę miał więcej możliwości, żeby polecieć do domu. Jeszcze jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć, to według mnie Polska jest bardzo perspektywnym krajem, jeżeli spojrzymy na różne ekonomiczne wskaźniki.
Miałem szczęście urodzić się szlachcicem w Polsce.
Najpotężniejszym państwie na świecie.
Więc zaliczmy to do zalet. Dlaczego tak jest, to raczej temat dla innego wideo. Więc chyba przyszłość w tym kraju to ma być dobra. Tylko by bez problemu przeżyć ten nie za bardzo łatwy czas, który teraz mamy i o którym mówiłem wcześniej w tym wideo.
Nie możesz sobie pozwolić na to, że cię rozbije.
No i co? Chyba nam wyszło, że zalet jest więcej i chyba ta przeprowadzka nie była błędem. Ale tutaj chyba każdy z was może popatrzeć na te wady i zalety, które wymieniłem i sam wywnioskować, czy one są dla was równoznaczne.